Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Korynic. Dzisiaj świętujemy pięćdziesięciu widzów i Deba sto trzydzieści cztery, a oto solenizant.
Maxi King, alright.
Lepszy od cesarza, bo ma styl i smak.
Maxi King, so nice.
Z zewnątrz twardy, miękki w środku, mów mu kotku.
Maxi King, alright.
Mocarz z niego jest, gdy chce, zimę ma.
Maxi King, so nice.
Siemanko ludzie, dzisiaj świętuję pięćdziesięciu widzów i chciałbym podziękować kriksonowi trzydzieści cztery, który mi pomagał, gdy wymagała tego sytuacja, oraz Szekowi P K, Night Sweetowi i innym członkom Black Chess Studio za przyjęcie mnie w jego szeregi. Jeśli kogoś zapomniałem, to sorry. Teraz informacje. Niedługo wstawię nowe filmy, między innymi reklama Dating Bank oraz Klątwa odcinek pierwszy. Ferie mam, to mogę robić więcej filmów. Nie wiem, kto był pie-, moim pięćdziesiątym widzem, ale to nic. I chyba to tyle. A, nie tyle. Chciałbym podziękować mojemu pierwszemu widzowi mister Nobowi oraz, y, moim krytykom. Dziękuję też twórcom Gothica za to, go, że go stworzyli. Czy prośba do Beliara. Daj mi szybko więcej widzów. To nara.